Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić szybkie ciasteczka ze startym jabłkiem. Ciasteczka są bardzo proste i przepysznie smakują. Jest to idealny przepis do wypróbowania z dziećmi. Do misy miksera wbijamy jajko, dwieście trzydzieści gram mąki pszennej, sto gram cukru, sześć gram drożdży, pół łyżeczki soli, sto dziesięć gram rozpuszczonego, ale przestudzonego masła i całość zagniatamy, aż powstanie jednolite ciasto. Wkładamy na piętnaście minut do zamrażalki owinięte folią spożywczą. W tym czasie przygotowujemy jabłko, dwieście pięćdziesiąt gram jabłek i dwie łyżeczki cynamonu łączymy w misce. Jabłka wcześniej sobie obrałam ze skórki, a następnie starłam na tarce. Gdy ciasto się schłodzi, wykładamy na blat i rozwałkowujemy. Ciasto powinno mieć grubość tak dwóch do trzech milimetrów. Teraz wycinamy jedenaście dużych i jedenaście małych kółek za pomocą szklanek lub takich specjalnych okrągłych foremek. Na mniejsze kółeczko wykładamy pół łyżki startych jabłek i przykrywamy to większym krążkiem. Następnie boki przyciskamy za pomocą widelca i ciasteczka wykładamy sobie na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Wkładamy je jeszcze na piętnaście minut do lodówki, a następnie pieczemy. Wkładamy je na funkcji termoobieg w stu osiemdziesięciu stopniach i pieczemy przez piętnaście minut do zarumienienia. Gotowe ciasteczka najlepiej smakują jeszcze na ciepło z gałką lodów waniliowych. Można również je posypać cukrem pudrem. Smacznego!